Witam serdecznie. Każdy, kto chociaż trochę interesuje się historią motoryzacji, słyszał zapewne opowieść, wedle której słowo samochód powstało jako wynik konkursu na zastąpienie francuskiego słowa automobil. Konkurs ten miał wedle tej opowieści odbyć się w czasach II Rzeczpospolitej i organizowała go bliżej niedoprecyzowana gazeta. Niestety historia ta jest w dużej mierze nieprawdziwa. Ale jak każda legenda zawiera ona też elementy, które rzeczywiście się wydarzyły. A więc jaka była historia słowa samochód? Zapraszam do oglądania. A więc jak to było z tym rzekomym konkursem? Rzeczywiście się on odbył, jednak nie w czasach II Rzeczpospolitej, a jeszcze w czasach zaborów. Za jego organizację odpowiadało jedno z pierwszych polskich czasopism motoryzacyjnych, czyli Lotnik i Automobilista. I to w jego wydaniu 12 z roku 1912 znajduje się całe wyjaśnienie tej zagadki. Na stronie drugiej przeczytać bowiem możemy.
25 listopada bieżącego roku rozstrzygnął sąd konkurs w sprawie stworzenia polskich wyrazów zamiast francuskich szofer, garaż, automobil. Na konkurs przysłano w ogóle 235 odpowiedzi. Co się tyczy pojęcia automobil, to oprócz używanych powszechnie słów samochód i samojazd, lepszego rozwiązania nie nadesłano, wskutek czego w tym punkcie żadnej nagrody nie przyznano. Wskutek tego nagrodę 50 rubli za wyraz mający zastąpić automobil, klub nasz przekazał do nagrodzenia autorów słowa zajezdnia.
Fragment ten pokazuje, że rzeczywiście poszukiwano słowa, które zastąpiłoby wyrażenie automobil. Jednak równocześnie udowadnia on, że słowo samochód było już wówczas powszechnie używane w języku polskim i że nie jest ono efektem konkursu. Do tematu słowa samochód jeszcze zaraz wrócę, ale teraz czas na małą dygresję, bowiem bardzo ciekawy wydał mi się inny fragment tego tekstu. A napisano tam: za najlepsze uznano i zalecono do użycia powszechnego zamiast słowa szofer wyraz kierowca, garaż wyraz zajezdnia. Jak widać po współczesnej polszczyźnie, słowo zajezdnia nie weszło do słownika pojęć związanych z motoryzacją. Także słowo szofer wydaje się mieć dzisiaj inne znaczenie niż w przeszłości. Jednak wiele wskazuje na to, że to słowo kierowca jest efektem tego konkursu, a nie samochód. Warto jednak oddać sprawiedliwość i powiedzieć, że pojęcie to funkcjonowało już w języku polskim, chociaż w lekko innej wersji. W tym momencie przywołam fragment Gazety Automobilowej z roku 1911, którego pełna treść wyświetla się teraz na ekranie.
Szczególnie interesujący jest paragraf 23, bowiem mówi on o kierowcach. Uzdatnienie fachowe do kierowania wozem motorowym należy wykazać drogą egzaminu. Od składania egzaminu tego wolni są kierownicy wozów motorowych będących własnością Skarbu Wojskowego, jeżeli wykażą uzdolnie swe świadectwem naczelnika oddziału samochodów w Cesarsko-Królewskim Wojsku. Skoro kwestia konkursu została już przeze mnie wyjaśniona, to może warto sprawdzić, jaka była wówczas rzeczywista popularność słowa samochód. W tym celu przeprowadziłem dość prostą i ułomną analizę, a mianowicie przeanalizowałem najstarsze znane mi wydanie Lotnika Automobilisty z roku 1911 i policzyłem, ile razy w reklamach pada słowo samochód, samojedź, automobil lub inne wynalazki. Otóż słowo samochód wystąpiło tam aż 14 razy, a słowo automobil jedynie 4, a samojedź raz. Rzeczywiście potwierdza to, że słowo to było już powszechnie używane w języku polskim w czasach przed I wojną światową. Przechodząc już powoli do finału tego filmu, warto odpowiedzieć w końcu na pytanie, to gdzie pierwszy raz mogło wystąpić słowo samochód w języku polskim? Prawdopodobnie miało to miejsce w dzienniku Czas z roku 1897. Znajduje się tam bowiem fragment, który teraz przytoczę. Samochód, powóz poruszający się automatycznie za pomocą motoru benzynowego, ma się w tych dniach pojawić na ulicach Lwowa. Automatyczny ten powóz sprowadza z Paryża pan Odrzywolski, właściciel kopalni naftowych. A jaki samochód kupił sobie wówczas Kazimierz Odrzywolski? Był to Benz Victoria, a więc samochód firmy, która ledwie 11 lat wcześniej opatentowała samochód. A czy istnieje jeszcze jakieś starsze źródło, w którym wystąpiło słowo samochód? Tego niestety ustalić mi się nie udało, ale mam nadzieję, że historia, którą przedstawiłem, była i tak wystarczająco ciekawa. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, zachęcam do oceny go poprzez naciśnięcie łapki w dół lub w górę oraz do zostawienia subskrypcji. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie.